Siemano, witam Was serdecznie. Piątek to dzień ważenia, czyli jutro zawody, dzień przed zawodami, poranna kawusia. I biorę się za piksenie śniadanka i od razu Wam powiem. Generalnie to mam sporo retencję wody. Dwa ostatnie dni sporo pracowałem, mam lekki katarek, dodatkowo stres, no i zebrało mi się trochę tej wody w organizmie, więc nie mogę sobie pozwolić na takie ładowanie, jakie chciałem. Dlatego dzisiaj śniadanie bez węgli, wpadnie boczek, jajka, awokado, warzywa, jogurt naturalny, same takie, wiecie, fajne, zdrowe produkty, które dadzą mi dużo energii, a nie zbiorą wody, a na tym mi dzisiaj zależy, by na ważeniu była dobra waga. Więc taki jest plan, później sobie coś podładujemy. Generalnie to lekkie przeziębienie, ale nie jestem chory, nie czuję się źle, żeby nie móc wystartować, więc po prostu mega emocje, już się nie mogę doczekać, także biorę się za przygotowanie, jeszcze dopijam kawusie, wszystko szykuję, no i powoli będzie trzeba wyjeżdżać i już jechać do Pabianic. Śniadaniowo jako bogactwo minerałów, jajka z płynnymi żółtkami, boczek, awokado, warzywka w postaci ogórka, pomidora, sałaty wymieszane z jogurtem naturalnym, wszystko fajnie przyprawione, takie śniadanko. Lecę właśnie po moją najwspanialszą dziewczynę, która będzie mi kibicować w tych zawodach. No i pomyślałem, że akurat jest idealny czas, żeby pogadać z wami a propos podejść. Generalnie to zaplanowałem to sobie wszystko tak. Przysiad pierwsze podejście 165, drugie 175, trzecie idę na rekord 185 kg. Nigdy jeszcze nie zrobiłem takiego ciężaru. Ostatnio udało się zrobić 180, więc naprawdę będzie mocno. Później ława, pierwsze podejście 115, bardzo lightowe, drugie 125, trzecie 132,5. O ile siła pozwoli, jeżeli 125 pójdzie opornie, to 130 będę leciał. Generalnie 132,5 to też ciężar, którego nigdy nie zrobiłem. Ostatnio się udało zrobić 130, jednak poszła ona strasznie opornie. Także no ciekawe jak to będzie, ale chciałem to 132,5 spróbować. No i martwy ciąg, pierwsze podejście 190, lightowo, drugie podejście dwie paki, trzecie podejście 210 kg, również jeszcze nigdy przeze mnie nie zrobione, także zawsze w każdym trzecim podejściu idę na rekord. Drugie podejście dają mi total 500 kg, a pierwsze podejście są bardzo lightowe dla mnie ciężary, które po prostu no nie ma możliwości, że nie podniósł, nieważne jakby było źle, żeby ktoś mnie obudził o drugiej w nocy, mówi leć, lecisz tymi ciężarami, siady, ławy martwe, no to mówię, dobra, lecę, pam, robię, co nie? Więc pierwsze podejście mega łatwe, drugie łącznie dają 500 i myślę, że też dla mnie ciężary na lajcie, no a trzecie lecę na gruby rekord. Także tak to będzie wyglądać na zawodach. Dzisiaj jeszcze będzie ważenie, coś wam pewnie przygram z ważenia. No i wpierdalanko wieczorem, trzeba się dobrze podładować, żeby jutro było sporo siły, odpocząć przede wszystkim. Generalnie jest to delikatne przeziębienie, dodatkowo w ostatnich dniach było sporo naprawdę rzeczy. Także dzisiaj dzień typowo regeneracja, jedzenie, ważenie, I zero myślenia o problemach. Zajmiemy się pewnie z dziewczyną jakimś serialem, pewnie w coś pogramy. Także miło spędzony czas. Dobra, lecę po Julę i pędzimy już pod Łódź. No i leci uczta z dziewczyną po ważeniu. Już tacy głodni jesteśmy, zaraz wam resztę opowiem. Także sporo jedzenia. No i dobra, wieczorne ładowanie rozpoczynamy. Miller Miś proteinowy. Bakoma Man proteinowa. 26 gram białka, 23 gram białka. Także ideolo. U Julii Miller Miś pistacjowy, ale nie proteinowy, czyli to nie jest Miller Miś. <laughs> Żart. No i dobra. Do tego jeszcze mamy ciasteczka, słony karmel, pierniki z czekoladowe z dżemem w środku. Także fajne ładowanie, musi dobrze nabić. Dzisiaj było no szczerze mało kalorii, śniadanie z 1200. W KFC może z dwójkę zjadłem, 3200. To trzeba podbić ładnie, żeby było ponad piątka, bo no jutro zawody, także muszę być nabity w chuj. Także jeszcze jutro śniadanie hotelowe, pewnie coś się jeszcze w szamie. I jeszcze mam żelki w ogóle, to też może dzisiaj zję jedną paczkę, bo jutro na pewno jedna starczy. Także zobaczymy. Na pewno będziemy dużo ładować, żeby było sporo tego jedzenia. I w ogóle co jest poryte? Stresowałem się, że mnie zaważył powyżej 9 dych, ty, a na ważeniu 8,5. Więc taka sytuacja, że trzeba podładować, trzeba. Jedzeniowo przed zawodami wpadło śniadanie hotelowe, malutkie, 3 jajka, boczek, sałatka, sok pomarańczowy na podbicie węglowodanów i pieczywko. Na deser wrzuciliśmy sobie pączka pistacjowego i croissanta pistacjowego na pół. U mnie jeszcze napoje proteinowe wleciały, żeby podbić trochę białko przed i tak się doładowałem przed samymi zawodami. Przysiad, czyli bój, w którym kiedyś czułem się najsłabiej, a poszedł naprawdę bardzo ładnie. Także 165, pierwsze powtórzenie, bardzo ładne, głębokie, od razu wypchnięte. Druga 175, dokładnie to samo co w pierwszym, głęboko, szybko wypchnięte. No i trzecie 108,5, które wam powiem szczerze, w mojej głowie trwało dużo dłużej niż w rzeczywistości. Dodatkowo zgięło mnie trochę do przodu, ale bardzo ładnie to wypchnąłem, także jestem z siebie mega zadowolony z tego powtórzenia. Właśnie ławę leci tam inna kategoria. My jeszcze mamy sobie 7 Days na doładowanie i zaraz ława, powiem wam, stresik jest, ale fajnie, bo poszło 108,5 w siadzie, także jestem tak zadowolony. Wyciskanie, czyli największe chocki klocki moich zawodów, bo powiem szczerze, trochę spierdzieliłem. 115 pierwsze podejście, elegancko wypchnięte, wszystko zgodnie z komendami, podejście zaliczone. No i 125, zgarnąłem ciężar, komenda na pres oczywiście wypchnąłem, ale nie poczekałem na komendę stojak i odłożyłem od razu ciężar. Załamałem się trochę. Trzecie podejście dałem 130, powinien dawać 132,5. No i 130 bez żadnego problemu została wypchnięta. Trochę ten ciężar ważył, ale wszystkie komendy, podejście zaliczone. Dalej, martwy ciąg, pierwsze podejście 190 kg i naprawdę elegancko to poszło. Ten ciężar robiłem wiele razy na 3, także tutaj naprawdę spoko.
Następnie 200 kg. Powiem szczerze, że byłem zmęczony na martwym, dlatego też nie chciałem bardzo, bardzo maksować, ale generalnie 200 poszła również bardzo ładnie. No i 210, czyli mój życiowy rekord. Myślałem, że będzie dużo ciężej, już myślałem, że nie oderwę, ale bardzo ładnie poszedł. Utrzymany elegancko, także wszystko zgodnie z planem poszło.
W Pabianicach jest pizzuszka, która znajduje się w top 50 pizz w Europie, także po zawodach skoczyliśmy z Julą właśnie tam.
Także co, już dzień po zawodach, jedziemy właśnie zwiedzać sobie Łódź z dziewczyną. No i powiem wam szczerze, jestem tak z siebie dumny. 525 kg w totalu zostało zrobione, 185 przysiad, czyli tak jak dokładnie planowałem. 130 ława, mogłem to 103,2,5 próbować, ale powiem wam szczerze, akcja była taka, że 125 spaliłem, bo odłożyłem szybko na stojak i się po prostu bałem, że w totalu wtedy jak nie pójdzie 130, 132,5, no to się bałem, że zostanie 115, także wtedy byłoby słabo. Mogłem w sumie zaryzykować, bo to 130 poszła bardzo lightowo, no ale co, no przecież zostało jeszcze mega dużo czasu, żeby próbować 130. Ważniejsze dla mnie chyba było to, żeby był wyższy total generalnie niż to, żeby próbować tą 132,5 za wszelką cenę. Zresztą 2,5 kg wiele by w totalu nie zmieniło, także tutaj na spokojności. No i martwy, 210 kg poszło. Wszystkie filmiki nagrywała mi dziewczyna, była moim ogromnym wsparciem i mega jej za to dziękuję, kocham cię. Generalnie no bardzo ładnie poszło, jestem się mega dumny. No i to nie koniec przygody. Trójbój bardzo ładnie poszedł i powiem wam po cichu, już planuję starty w kulturystyce, ale jeszcze to jeszcze będziemy ogarniać. Generalnie bardzo ładnie poszło, pierwsze zawody związane z siłownią w moim życiu, także jestem się mega, mega dumny.